Cześć, pod materiałem o Audi za 2,5 miliona, które sobie gnije w najlepsze w Oświęcimiu, było sporo komentarzy, że jestem ukrytą opcją niemiecką, bo powoływałem się na informację od pana senatora Szczerby, więc dzisiaj śmiało możecie napisać mi, że jestem PiSowcem, bo mamy odcinek tematyczny poświęcony Izerze, w którym, uwaga, będę chwalił Elektromobility Poland i żebyście nie mieli żadnych wątpliwości, że murem stoję za polskim rządem i na każdym kroku imponuje mi profesjonalizm. Zainwestowałem w nowy wystrój studia, rzekłbym taki ministerialny.
Ale to syf.
29 października debatował parlamentarny zespół na rzecz elektromobilności i energetyki prosumenckiej. I teraz uwaga, nie wierzcie mediom, bo teoretycznie powiedziałem prawdę, ale skłamałem już dwukrotnie, bo po pierwsze, rzeczywiście nazywa się to parlamentarnym zespołem, natomiast na 19 posłów jest tam jeden niezrzeszony i 18 z PiSu, co po pierwsze świadczy o tym, że jest to zespół pisowski, a nie parlamentarny, a po drugie, no, co wynika z powyższego, nie może tam być mowy o żadnej dyskusji, ewentualnie, no może takiej, czy postawić pomnik Jarka, czy bardziej Lecha i dlaczego oba naraz. Natomiast gościem tego parlamentarnego zespołu do spraw elektromobilności i energetyki prosumenckiej 29 października był pan Piotr Zaremba, czyli prezes Elektromobility Poland. I muszę przyznać, że to, co i jak powiedział pan Piotr Zaremba, naprawdę mi zaimponowało. Bo ja niestety <laughs> pamiętam, jakie były początki Elektromobility Poland i pamiętam te górnolotne zapewnienia, że w 2025 roku to w ogóle milion samochodów elektrycznych będzie w Polsce, że będziemy światową czy europejską potęgą w dziedzinie produkcji elektrycznych samochodów i będziemy sprzedawać licencje zagranicznym firmom. No. A potem ogłoszono konkurs na wygląd tego samochodu i szanowna ekspercka komisja debatowała nad tym, czy to auto ma wyglądać tak, czy może bardziej tak. Naprawdę, jak przypominam sobie początki Izery, tak przemówienie, które wygłosił pan Piotr Zaremba na owym zespole, było absolutnie mistrzowskie, profesjonalne i bardzo dobrze przygotowane i nie przekonał mnie co do tego, że budowa Izery za państwowe pieniądze ma sens, natomiast próbował i nie było to pozbawione pewnych sukcesów. Po pierwsze, bardzo szanuję pana prezesa za to, że miał odwagę powiedzieć wprost, że na tym etapie Polska nie jest w stanie zaprojektować płyty podłogowej, czyli tak zwanej platformy.
Tak, <laughs> nie może być.
I tutaj oczywiście sytuacja jest złożona, bo po pierwsze tak, nie mamy kim jej zaprojektować, a po drugie B, nie ma jej kto wyprodukować. No a po trzecie jest jeszcze taka kwestia, że non-stop zmieniają się przepisy dotyczące na przykład bezpieczeństwa pojazdów, więc to, co my dzisiaj projektujemy, musi być projektowane tak, żeby uwzględniać naprawdę absolutnie najnowsze trendy, nawet te, które dopiero się rodzą. Więc zaprojektowanie w Polsce platformy, która po testach Euro NCAP nie rozpadnie się na kawałki, naprawdę jest problematyczne i chwała za to, że w końcu ktoś powiedział o tym głośno i w twarz parlamentarzystom. Ale muszę też przyznać, że przemawia do mnie przedstawiony przez pana prezesa argument finansowy. Otóż przy zakładanej produkcji na poziomie docelowo 150 tysięcy sztuk, mając w perspektywie wybudowanie fabryki, pozyskanie wszystkich niezbędnych maszyn, utworzenie łańcucha dostaw i tak dalej, rzeczywiście, cytat z pana Zaręby, tworzenie w Polsce platformy od zera byłoby wynajdywaniem koła od nowa. Co już na ten moment wiadomo o Izerze? Ciekawa jest na przykład kwestia wyceny, bo Elektromobility Poland zakłada, że nasz polski samochód będzie o 12 do 15% tańszy niż konkurencyjne modele, czyli elektryczne auta segmentu C. I tutaj plan jest chytry, a mianowicie zakłada, że nie będzie klasycznej sieci sprzedaży dealerskiej, tylko będą tak zwane showroomy. Chodzi po prostu o to, żeby pokazywać auto w galeriach handlowych, na dworcach, lotniskach i tak dalej i postawić przy takim jednym egzemplarzu Izery jednego kolesia, który będzie w stanie sensownie i z pasją o niej opowiadać. No i dzięki temu klienci będą mogli dotknąć sobie ten samochód, powąchać, usiąść i tak dalej, ale niekoniecznie kupić, bo jeżeli będziecie chcieli go kupić, czy też wynająć, do tego zaraz wrócimy, no to po prostu wejdziecie sobie w internecie, w konfigurator, wpiszecie, co wam się tam podoba i złożycie zamówienie. I właśnie dzięki temu, że nie będzie tych klasycznych punktów dealerskich, których utrzymanie kosztuje jednak trochę pieniędzy, ostatecznie cena dla klienta ma być nawet o 15% niższa niż w przypadku konkurencji. Ciekawy pomysł jest też taki, żeby Izera pojawiała się w mniejszych miejscowościach na zasadzie mobilnych punktów dealerskich, czyli takich salonów, które po prostu przyjeżdżają na ciężarówce na przykład, pokazujemy to auto przez 2 dni na rynku, po czym jedziemy dalej. Ten ambitny plan zejścia z ceny w stosunku do konkurencji oczywiście ma parę słabych stron, na przykład taką, że konkurencja może wpaść dokładnie na ten sam pomysł, zwłaszcza że mówimy o tym głośno, no ale Jest ryzyko, jest przyjemność, pożyjemy, zobaczymy. A partnerem dzisiejszego odcinka po raz kolejny jest firma Letyshops, czyli platforma sprzedażowa, za pośrednictwem której możecie liczyć na tak zwany cashback, czyli zwrot części kosztów zakupu. Jeżeli za pośrednictwem Letyshops zrobicie zakupy w jakimś sklepie internetowym, link oczywiście macie na dole w opisie, to część z wydanej gotóweczki wróci Wam na konto. Aktualnie jest sezon gorących wyprzedaży, więc Letyshops ma dla Was ofertę specjalną. Wystarczy, że za pośrednictwem Letyshops zrobicie zakupy za co najmniej 10 zł i wymyślicie jakieś fajne hasło reklamowe, a weźmiecie udział w konkursie, gdzie główną nagrodą jest wycieczka na Malediwy za, uwaga, 40 tysięcy złotych. Pula nagród w tym konkursie to 100 tysięcy złotych. Do wygrania są m.in. iPhony, PlayStation 5, MacBooki, karty podarunkowe Allegro, telewizory czy chociażby hulajnogi Xiaomi, także polecam. Najwięcej kwestii spornych dotyczy oczywiście platformy. Tutaj wyjaśniam, że platforma to nie jest tylko wanna, czyli ta płyta podłogowa, ale to jest wszystko, co jest związane z ruchem pojazdu, czyli układ napędowy, hamulcowy, bateria akumulatorów, układ kierowniczy, zawieszenie itd., itd. Tutaj na pewno, cytat, będziemy korzystać z gotowych rozwiązań z półek światowych producentów. No i teraz pojawia się pytanie, że skoro bateria, silnik i wszystko inne ma być kupione, to co do jasnej cholery ma być w tym samochodzie polskiego? I już odpowiadam, polskie ma być wszystko, co będziecie mogli zobaczyć, powąchać i dotknąć, czyli karoseria łącznie z szybami i w zasadzie całe wnętrze, czyli decha rozdzielcza, przełączniki, układ wentylacji, klimatyzacji, fotele i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli już mówimy o tym partnerze strategicznym, czyli o dostawcy platformy, to pan prezes Zaremba zapewnia, że z technicznego punktu widzenia to ta platforma niby jest już wybrana, ale my tak jeszcze nie do końca się tym chwalimy, no bo oczywiście trwają negocjacje. I tutaj ja przypominam, że mniej więcej miesiąc temu, czyli powiedzmy, że we wrześniu 2021 roku były takie oficjalne wypowiedzi, że gdy poznamy dostawcę platformy, okaże się, że jest to światowej klasy producent, co do którego nie ma wątpliwości, że robi dobre samochody. I tutaj ważna informacja, bo nie dalej jak 2 tygodnie temu pierwsze auto elektryczne zaprezentowała Toyota. Mówiąc elektryczne, mam oczywiście na myśli auto bateryjne. Chodzi o model BZ4Y.
Idiotyczna nazwa, czyli pierwsze auto zbudowane na platformie e-TNGA, które dla waszej informacji ma jakieś 71 kWh, jeżeli chodzi o pojemność baterii, troszeczkę ponad 200 koni mechanicznych i 200 niecałe 70 Nm w wersji podstawowej z napędem na jedną oś, bo będzie jeszcze z napędem na cztery koła. I to wszystko przekłada się na realny zasięg w granicach 380 km, czyli 450 według normy WLTP. Czy wiadomość o zaprezentowaniu pierwszej bateryjnej Toyoty jest w jakiś sposób zbieżna z Izerą? Nie wiem, to są tylko moje przypuszczenia, ale rzeczywiście w kuluarach Japończycy przewijają się dosyć często. Co jeszcze warto wiedzieć o Izerze? Otóż na pewno mają być dwie linie modelowe, nie dwa modele, tylko dwie linie modelowe. Pierwsza linia modelowa, czyli mniej więcej ta, którą zapowiadały makiety, które zrobili nam Włosi, ma obejmować hatchbacka, SUV-a i, co ważne, kombi. I to kombi naprawdę w moim odczuciu jest ważne, bo przecież wiadomo, że ponad 70% sprzedaży nowych samochodów w Polsce to są firmy, więc firmy rzeczywiście lubią, żeby auto było praktyczne i tutaj jak najbardziej ukłon w ich stronę moim zdaniem jest bardzo mądry. Drugą linią modelową ma być mały hatchback, być może crossover segmentu B, ale on pojawi się dopiero po tym pierwszym pojeździe klasy Compact. Jeżeli pytacie o to, jak Izera chce dotrzeć do polskich klientów, to już odpowiadam. Pan prezes Zaremba mówił m.in. o zasobach dotyczących informacji, czyli waszych danych osobowych, będących w zasięgu czy w bazach danych państwowych spółek typu PKO na przykład, które są rzeczywiście niedostępne dla dealerów innych marek typu Volkswagen. No i tutaj faktycznie może to w jakiś sposób zadziałać, przy czym, tak jak powiedziałem, docelowa produkcja to jest 150 tysięcy sztuk, a tylko 30 tysięcy przeznaczone na rynek polski. No i tutaj jest niestety mały problem, bo oczywiście nikt nie zadał panu prezesowi pytania o to, jak chcemy promować tą markę za granicą, a zakładając, że 70% produkcji ma iść właśnie na zachodnie rynki, uważam, że jest to jednak ważny aspekt całego przedsięwzięcia. Swoją drogą właśnie ta polskość przejawiająca się między innymi w materiałach użytych do wykończenia wnętrza ma być atutem Izery przedstawianym jako aspiracja do segmentu premium, bo rzeczywiście tak, mamy dosyć duże doświadczenie jako kraj w produkcji na przykład właśnie tapicerek, desek rozdzielczych i tak dalej, i tak dalej.
Faktycznie możemy pokusić się o zrobienie tego nieco lepiej niż dla konkurencji, w sensie takim, że przy cenie niższej niż konkurencja segmentu C, Izera ma stwarzać wrażenie pojazdu wyżej pozycjonowanego właśnie ze względu na design, czyli na wygląd nadwozia i wykonanie wnętrza. Pan Zaremba nie ukrywa wcale, że Izera nie jest tylko projektem wizerunkowym, ale przede wszystkim projektem mającym na celu ratowanie miejsc pracy na Śląsku, bo tutaj też cytat z pana prezesa: Śląsk jest obszarem, który bardzo mocno ucierpi na skutek transformacji energetycznej. I tutaj rzeczywiście trzeba się zgodzić, że biorąc pod uwagę inwestycje typu fabryki motoryzacyjne, jedno miejsce pracy w takiej fabryce zapewnia byt 4 do 5 innym pracownikom u podwykonawców, a ci podwykonawcy rzeczywiście mają być w Polsce. I patrząc przez taki pryzmat, czyli przez pryzmat ratowania miejsc pracy, projekt rzeczywiście może nie jest głupi. Natomiast w dalszym ciągu uważam, że po prostu nie broni się biznesowo, ale żebym się mylił. Oczywiście było też parę wypowiedzi, które no, zabrzmiały mi lekko fałszywą nutką i dotyczą one przede wszystkim ambitnego planu uruchomienia produkcji, bo przypominam, pierwsze auta mają zjechać z fabryki w czwartym kwartale 2024 roku, a do dzisiaj, a tak naprawdę do połowy 2022 roku Elektromobility Poland nie będzie miało terenu pod budowę fabryki, bo to, że myśmy przepchali przez parlament te słynne Lex Izera, to jedno, ale dopiero teraz zaczyna się cała ta procedura wymiany gruntów i przypominam, że ta wymiana gruntów ma się wydarzyć między gminą Jaworzno a lasami państwowymi. I dopiero na końcu tej drogi jest Elektromobility Poland, który musi kupić ten grunt od Jaworzna na zasadzie przetargu. A to są, jak wiadomo, procedury i to jest czas. Także przy najlepszych wiatrach i zakładając, że nikt nigdzie się nie poślizgnie, takie realne wbicie łopaty na budowie to jest no, czerwiec 2022, a podkreślam, że pod koniec 2024 chcemy produkować już realne jeżdżące samochody. To jest bardzo mało czasu nie tylko na prace ziemne i postawienie tej fabryki, ale też wyposażenie jej, no i dogranie tych wszystkich łańcuchów dostaw, zwłaszcza w warunkach takiego kryzysu w motoryzacji, jak jest obecnie. Dwa, nie jest też do końca pewne, czy Izerę w ogóle jako taką da się kupić, bo W wątku o finansowaniu pan prezes Zaremba mówił o tym, że w jednej racie klient otrzymywać ma samochód, opłatę za energię, ubezpieczenie czy serwis typu wymianę opon. I teraz pojawia się pytanie, którego oczywiście na parlamentarnym zespole nikt nie zadał, czy będziemy spłacać faktycznie swój samochód, czy raczej będzie to forma leasingu konsumenckiego, za którą Polacy nie przepadają. Muszę też powiedzieć, że nie podobał mi się fragment, w którym pan Zaremba przekonywał, że powinniśmy wprowadzać ambitne cele w zakresie elektryfikacji transportu, co jest oczywiste z punktu widzenia człowieka, który zarządza spółką, która ma zarabiać na sprzedaży elektrycznych samochodów, no ale ja jednak przypominam, że średni wiek samochodu w Polsce to jest 15 lat, a ambitne cele w zakresie elektryfikacji transportu śmierdzą mi, nomen omen, strefami czystego transportu, co myślę, że wielu polskich kierowców raczej zdenerwuje niż ucieszy. Plany są ambitne i faktycznie zakładają nieustanny rozwój, na przykład taki, że po tych pierwszych generacjach, o których wspomniałem, które mają być docelowo produkowane w roku 2032, czyli mamy taką dziesięciolatkę wyznaczoną, mają przyjść kolejne, które już faktycznie będą opracowywane przez Polaków, bo w szerszej perspektywie Izera ma być takim integratorem nowoczesnych technologii, które dopiero gdzieś tam w głowach polskich inżynierów się rodzą, albo nawet tych inżynierów, którzy też dopiero sami się rodzą. Problem polega na tym, żeby przetrwać te pierwsze 10, 15 czy 20 lat, które naprawdę będą kluczowe, a czas, jak wiecie, ucieka, bo na rynku nie jesteśmy sami, a konkurencja nie śpi. Na dzisiaj tyle. Chciałem po prostu, żebyście wiedzieli, co dzieje się wokół projektu Izery. Nie ukrywam, że w dalszym ciągu nie jestem przekonany co do biznesowego sensu pakowania 5 miliardów złotych w tego typu kurę, która być może za 30 lat będzie znosić złote jajka, ale chciałbym się mylić. Natomiast mam niestety takie nieodparte przeczucie, że wszystko skończy się dobrze, ale pacjent umrze. To znaczy tak, my naprawdę postawimy tą fabrykę i tak naprawdę będziemy produkować w Polsce Izery. Tyle tylko, że w tym 2032 roku okaże się, że sprzedaż jest daleko poniżej oczekiwań i wówczas na gwałt będziemy musieli szukać inwestora, który przejmie od nas tą fabrykę dla faktycznego ratowania miejsc pracy na Śląsku. I wtedy te nasze 5 miliardów złotych z budżetu za jakieś psie pieniądze przejmie inny inwestor. Zakładam, że ten, który dostarczy nam na dzień dobry platformę. Przedstawiłem Wam, jak to wygląda na dzień dzisiejszy. Podzieliłem się też moimi uwagami i troszeczkę obawami. I tyle. Trzymajcie się ciepło. Motoprawda w internecie. Pozdrawiam. Paweł Rygas.